Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku, co prawda, chciałam Wam puścić coś innego, ale słuchajcie, tak się jaram, że muszę się z Wami podzielić tą wiadomością. Zapraszam do oglądania. No więc mamy tutaj te nasze cudeńka. Słuchajcie, ta historia z tymi wężami była bardzo podobna jak z boa różanymi, z tym, że no, w tej sytuacji, ponieważ te węże też są bardzo ciężko dostępne w Polsce, stwierdziłam, że jeśli mam zamiar kupować, to tylko parka, bo później bardzo ciężko znaleźć samca czy samicę. Do tego to są węże, które bardzo długo dojrzewają. I może zrobimy tak, że ja będę je przekładać, będę Wam je pokazywać i będę opowiadać, bo one się tutaj niecierpliwią. A najbardziej się jaram z tego, że tu jest właśnie parka. Ja przygotowałam pudła, takie moje ulubione zresztą. Wentylacja na dole, na górze oczywiście jest. Zrobiłam dwa takie pudła, oczywiście moim nowym sprzętem, bo kurczę, robienie dziurek już na większą skalę starymi sposobami jest bardzo czasochłonne. I ja kiedyś poruszę ten temat, bo po prostu mam bardzo dużo pudeł do ogarnięcia, do zrobienia dziurek, wentylacji i w ogóle do ogarnięcia, bo jest masa zwierzaków, słuchajcie, ale wszystko w swoim czasie. To może tak, zrobimy najpierw im pojemniczki. To są boa piaskowe, czyli Eryx colubrinus, inaczej, więc lubią się zakopywać. Dlatego my im tutaj damy podłoże. Ja używam lignocelu. Uważam, że jest to najlepsze podłoże. To są małe węże, więc nie potrzeba im jakoś bardzo dużo tego podłoża. Tak to wygląda. Do tego dostaną miseczkę z wodą. Kryjówki nie daję, ponieważ one się i tak zakopują i wszystko przekopią. Powiem Wam, że ogólnie to chciałam kupić dwie samice i samca, ponieważ tak jak powiedziałam, one bardzo długo dojrzewają. Samica, żeby można było ją dopuścić, musi mieć przynajmniej 4 lata. To są maluszki tegoroczne, więc troszkę trzeba będzie poczekać.
Dobra, woda. I sobie przełożymy. Zaraz zobaczymy, którego sobie przełożymy. Najpierw. Ta samiczka siedzi spokojnie. To tego samca najpierw weźmiemy. Czy ugryzie? Nie wiem. Jak zareaguje wąż? Też nie wiem. Dlatego wolę być przygotowana. Zaraz tutaj sobie troszkę przetrę ten pojemnik, bo jest za bardzo wilgotny. A to są węże sucho i ciepłolubne. Te pojemniki będą stały na macie grzewczej, gdzie mam odpowiednią temperaturę dla nich. Ja już właściwie dawno wiedziałam, że ja chcę te węże i byłam przygotowana z pojemnikami i no w ogóle ze wszystkim. Po prostu wiedziałam, że ja je chcę i że jak tylko je zobaczę, to się nawet nie będę zastanawiać, tylko po prostu je wezmę. Nie wiem, jak zareagują, czy ugryzą, mam nadzieję, że nie. Tutaj mamy samczyka. Spójrzcie, jaki to... Zaraz wezmę ten pojemnik, przesunę na bok, abyście mogli lepiej zobaczyć. Spójrzcie, przecież to jest takie cudeńko. Te węże są tak śliczne. Nie wiem, jak wam go pokazać. Przecież to jest przepiękne. Malutki boa piaskowy. No, ja już się w nich zakochałam. Nie wiem, czy kamera tak oddaje wszystko. On jest taki pomarańczowo-czarny. Dosłownie to jest pomarańcz. Ja tu w kamerze mi się wydaje taki żółtawy, aczkolwiek może to tylko tak mi się wydaje. No i z tymi wężykami było tak, że były oczywiście do kupienia dwie samiczki i samiec, ale cena była według mnie dość spora, ponieważ widziałam już tańsze te węże. Jednak no, dlatego wzięłam tylko parkę, ale są prześliczne. Puścimy sobie tego samca. Popatrzcie, on już się zakopuje.
O kurczę. Nie wiem, czy mi tam tej wody się nie podlało. Nie, na szczęście nie. Ale ja nie wiem, czy on tej miseczki nie wywali, jak on się tak schował pod tą miseczką. Czekajcie, zaraz go jeszcze weźmiemy, żeby on się przesunął, bo nie chcę na nim położyć tej miseczki. Jak on się zacznie przesuwać, to po prostu ją całą wykopię. No, uciekaj maleńki. Masz do dyspozycji wszystko. O, ja czuję, że ta miseczka długo nie będzie. Ja obrócę ten pojemnik w drugą stronę, bo widać naklejkę, którą muszę odkleić zamiast tego wężyka. No spójrzcie, ja sobie, słuchajcie, zaraz napiszę, że to jest samiec. Zostawię sobie na razie jego pudełko, żeby mi się nie pokićkało. To jest samiec. A, kurczę, jeszcze wiecie co? Od razu zważymy je. To jest najlepsze, co mogę teraz zrobić, ponieważ ja tych węży nie będę stresować. Nie będę ich na siłę wyciągać. One za 2 dni będą mieć karmienie. Zaraz je zważymy jeszcze. Nie bądź zły maleńki, że cię wyciągam. Ale ja zważę je, wiecie. 16 gramów samiec waży. To już wracaj do pudełeczka i sobie tam spokojnie mieszkaj. Dobra, czekajcie, ja sobie to zapiszę, żebym ja wiedziała. Ja sobie to wszystko notuję, pokażę Wam kiedyś taką kartkę, jak ja sobie to wszystko zrobiłam i to wszystko notuję. Teraz weźmiemy się za samiczkę. Mega się jaram po prostu tymi wężami. Tak bardzo długo ich szukałam. Dobra.
Samiczka wydaje mi się, że jest troszeczkę mniejsza. Była jeszcze mniejsza do wyboru, aczkolwiek była taka troszkę, wydaje mi się, chudsza. Co prawda widziałam zdjęcia, jak jadły, ale mimo wszystko wolałam wziąć tą grubszą ze względów po prostu takich, że nieraz mi się zdarzały węże chudsze i później było z nimi problemów. Ale nieważne, mniejsza o to. Od razu naleję tutaj wody, bo niby mam nowy, ale spryskiwacz, ale coś tam nie styka czasem i mi wszędzie chlapie. Dobra. To jej też damy miseczkę. Ja nie wiem, czy za dużo tego podłoża, czy co. Zobaczymy wszystko z czasem. Tak wygląda to. Ja spróbuję na końcu jeszcze zdjęcia porobić, żebyście zobaczyli. O, samiczka schowana. Zobaczmy tą samiczkę. O. Jest maleńka. Ona taka jest bardziej skryta, mi się wydaje. Taka bardziej też... O! Gdzie się wybierasz? Miałam powiedzieć, że jest bardziej spokojna, ale w pewnym momencie dostała przyspieszenia. Wydaje mi się, że ona jest troszkę ciemniejsza od samca, aczkolwiek nie jestem pewna, ale z tego, co tak patrzę na jej oczy, to chyba się zbliża do bielinki. Tak mi się coś wydaje. Widzę, że na 90%. Kurczę, ciężko mi wam pokazać, bo one się... O! Ona taka jest troszeczkę dziwna. Puścimy ją tutaj do siebie.
Próbuję nagrać, jak się zakopuje, ale jeszcze ją zważę, bo znowu sobie zapomniałam o tym. A według mnie waga jest bardzo ważna. O, już się zakopuje, hop. I jeszcze chwilę zaczekaj. Jeszcze, o, no. Też 16 gram. Ona jakaś jest taka, tamta była bardziej ruchliwa. Ta jest mniej ruchliwa, nie wiem dlaczego. Ale może po prostu taka jest. Dobra, ja się już z Wami żegnam. Jeszcze porobię jakieś zbliżenia. Hej!